Cześć, jestem Adrian. Od dziesięciu lat jestem kierowcą w firmie Kosaryn Transport Spedycja. Właśnie idę zatankować. Jedyną rzeczą, która jest mi potrzebna do zatankowania, jest moja karta kierowcy, którą właśnie zabieram ze sobą do tankowania. Idziemy zatankować. Wkładamy kartę do automatu. Automat sczytuje dane. Szybko wyciągamy kartę. Wybieramy numer dystrybutora. Potwierdzamy i tankujemy. Zatankowałem, wracam do auta, bo aura nie rozpieszcza. Po tankowaniu pozostało tylko zalogować z powrotem własną kartę kierowcy. Oczywiście przy wpisie manualnym musimy zaznaczyć, że to była nasza inna praca. Potwierdzamy i to wszystko. Karta się loguje. I tak w skrócie wygląda tankowanie na kartę kierowcy. Jest proste i bezpieczne przede wszystkim. Ja tak tankuję od dłuższego czasu i jestem bardzo zadowolony. Rafał, zapomniałem, ile zatankowałem. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Oczywiście. Tu mamy system, który jest połączony przez stację i z internetem. E, dwa razy tankowałeś o czternastej dwadzieścia sześć i o czternastej trzydzieści po pięćdziesiąt pięć i dwadzieścia litrów. Twój stan licznika jest podany z karty czterysta sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt osiem. To się zgadza?
Jak najbardziej.
Ok. I tutaj jeszcze na końcu nazwa, no to nazwisko kierowcy, węgierski. Ja dziękuję, to wszystko z mojej strony.
Dzięki bardzo.